Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na kanale z Subnautiki. Dzisiaj wybierzemy się pod Aurorę, pod sam ten statek, gdzie jest promieniowanie. Poza nagrywką zrobiłem ten stół modyfikacyjny i to do ulepszania. Nazwałem Seamotha swoim imieniem, bo nie miałem lepszych pomysłów. Mi się wydaje, że będziemy mogli zrobić już pierwszy kompresator do tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Będę miał duży... Poza nagrywką uzbieram już wszystkie części. Raz, dwa. O Jezus, ale będę miał czystki. Czystki. Będę miał czystki straszne niestety, ale na szczęście będę mógł się głębiej zaniżyć. Dobra, więc idziemy, zrobimy już pierwszy kompresator. Będzie warto. Teraz możemy bezpiecznie złazić już nieco na większe wysokości. Pójdziemy poszukać tam schematów. Dobra, to się wybieramy. Czy wrócę żywy? Czy mój Seamoth wróci żywy? Nie wiem. Ale wiem, że to będzie dosyć niebezpieczna wyprawa. Myślę, że jak już uzbieramy na działko grawitacyjne, to już będziemy mogli już spokojnie się później wybrać na Aurorę, w której no nie jest najlepiej. Nie wiem, czy nie poczekać, aż dzień się zrobi, żebym wiedział. Ja będę robił jeszcze... Ja sobie zrobię tutaj screenshota, żeby mógł... Będę robił... O, czekaj. Sobie po drodze wrak sprawdzić. Choć nie wiem, czy my... Jezus. Denerwuję czasami mnie to nadal. Gdzie jest wejście? Tu? Tu nie. Przynajmniej mogę zrobić lepszą... Przynajmniej mogę dłużej pod wodą siedzieć, bo w normalnych okolicznościach na tamtych głębszych wysokościach już bym się utopił. Ale jesteśmy w całości jeszcze. Poza nagrywką poszukam sobie jeszcze części dużo, żeby was nie zanudzić grindingiem. Takim na maksa, super.
Dobra. Coś tu jest? Czy to jest na wyjście? Nie, to nie jest na wyjście. 110. Nie, tutaj chyba już nie zbiorę nic ciekawego, ale... Dobra, płyniemy. Szczerze, trochę się boję. Troszkę złomów jest. Dajcie mi spojrzeć, czy jestem. Jesteśmy... Tak, jestem na wtrąż. Jesteśmy wtrążeni. To jest po cichu, powolutku. Będzie to mega niebezpieczna wyprawa, co prawda, ale... Ja sobie coś wezmę do... Czemu nagle się boję? W sensie, co, ja bać się? Nie, skąd? Ja się nigdy nie boję. O, fragment mostka cyklopa. To widzę jego. Zaniżę się głębiej jak mogę. W razie W. Żeby to coś mnie nie dopadło. Tu trzeba być wyjątkowo cichy. Spoko. Uważać. O Jezus. Ale tu...
Life form readings in this region are sparse.
Jezus.
The Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next 24 hours.
Oho. No, więc lepiej, żebyśmy się... Dlatego chyba lepiej jak będzie się... I po...
Seek fluid intake.
O.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Kolejna apteczka. Mam jeden niby fragment mostka, ale to nie to, czego szukam tu. Tak naprawdę. Fragment mostka cyklopa.
New blueprint acquired.
Zawsze więcej tytanu. Myślę spokojnie.
Tylko ja nie wiem, czy ja się... Naprawdę nie wiem, czy ta jest wyprawa, szczerze powiem wam, bezpieczna, bo... Jest to jeszcze jakiś land? Uff, dobra, tu jeszcze jest. Dobra. To już wygląda, jakby się kończyło to. Trochę, ale trzęsie tu. To jest normalny biom? Jezu! Ale przywaliłem. Dobra, wiecie co, chyba sensu nie mam. Skoro...
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Ale to jest komfortowe, że mogę w końcu na niższych głębokościach pływać. Jest bardzo dużo złomu, ale niestety tu nie jest tak za bardzo bezpiecznie. Ja szukam... Czekajcie. Nie, nie to. O kurde. O kurde. Może... Może ja popłynę po prostu dalej. Nie, że boję się czy coś, ale... Ja tu chcę szukać części do gra. Potrzebuję po tym wszystkim. W tych rewolucjach potrzebuję trochę więcej tytanu. Bym się musiał...
Seek fluid intake immediately.
Kurde. Ja nie mam czym! Ja się nie mam czym. Tu jest taka hala. Czy ja się... Nie no, nie będę się cofał przecież, bo... Jezus Maria. Nie no tak, to tylko zwykłe lewiatany. Czego się boisz? Tu coś jest. Może tu będę Części. Bardzo niebezpiecznie. Było blisko. Jest! Bez...
New blueprint acquired.
Nie żartujcie. Żartujecie sobie. Dobra, ja stąd może już popłynę. Nie, że coś. W której części ja jestem? Czy ja jestem... O Jezus. Ja naprawdę chyba jestem na tej części. Ja może wypłynę w tym trybie natychmiastowym. Czy ja naprawdę... Gdzie ja się znajduję? Tak... Czy ja się znajduję... Czekaj, czy ja się dostałem? Dobra, ja tu jestem gdzieś, ale... Nie wziąłem wody! Oj, oj. Oj. Oj, oj, oj. Mamy problem. Nie wziąłem, ja inteligentny nie wziąłem wody kompletnie ze sobą, a mam... Super. Super. Wypływaj, wypływaj! Oj, teraz tylko... Dobra, jedzenie już. Może też przy okazji odbierzemy to radio. Później, ale...
Seek fluid intake.
Czy ja teraz przez to będę umierał? O. Nie, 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 nie. Czekajcie, muszę się dostać do kapsuły. Muszę na szybko się dostać do kapsuły, zanim zginę. Oj, oj, oj. O, pływaj szybciej, proszę. Seamocie, proszę. Ała! Bo ja zaraz serio zginę. Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Szybko.
Seek fluid intake.
O, dobra, już lepiej. Dobra. Nie zginąłem i tego. Okej. Wyprawa... Chwilę. Wyprawa po tego. Udana. Dobra. Ja się wystraszyłem, że umrę.
Vital signs stabilizing.
Dobra. Wyleczę się. I możemy wracać do bazy.
Welcome aboard, Captain. Welcome aboard, Captain.
Dobra, jesteśmy na pokładzie. O. Dobra, schematy. Zobaczmy. Dobra, odblokowałem to. Kwasy chlorowe. Latarnię odepnij. Tutaj zyskałem różne fajne rzeczy. Ramię wiertnicze i tego. Żarowy kompresator. Okej. Jeszcze potrzebuję chyba czegoś jeszcze. System przeciwpożarowy. Mógłbym teoretycznie zrobić tego. Zobaczymy, odbieramy.
Aurora, we're approaching the planet now. We have a landing site for you that's, well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates.
Okej.
It'll take us a couple of days to align our orbit. We should be able to establish direct contact with you during that time. Then we're coming in to get you. Cross your fingers the weather holds. Don't leave us waiting. Sunbeam out.
Okej. Rozumiem. Ile potrzebujemy na tego skraftowania? Tylko dwóch tego. Przerobię.
Dobra, zaraz przyjdę. Dobra! Przepraszam was, ale ktoś mi przyszedł na chwilę. Zaraz, co się dzieje z tą drugą kamerą? Mogę wcisnąć? Ej! Ej! Ta pierwsza, ta druga? Chyba kamera się zepsuła. Ej, dosłownie. Chip komputerowy, ja już nie mam niczego absolutnie. Ja zaraz przyjdę, przepraszam was, ale muszę. A, wróciłem. Dosłownie wyruszymy po... Dobra. Tak, nie należy do najinteligentniejszych osób.
All systems online.
Tu jest miejsce lądowania, to nie... To nie tutaj teraz nie idziemy. A, nie mogę tego.
Co to jest za
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Aha, system się zbagował. Czy to będzie srebro? Tak. Dobra. Dobra. Idziemy skraftować. Jak jedno? A, bo chyba jedno mam. Dobra. Ale to nieważne. Dobra, działko mam. W tym miejscu skończyłbym ten odcinek, bo trwa, Sunbeam przyjdzie dopiero za 34 minuty. Ja to będę jeszcze trochę rzeczy robić, ale akurat jak będą ważne jakieś rzeczy, jak typu, nie wiem, Sunbeam przybędzie, to będę to wam pokazywał wszystko. Ale takie nieciekawe mocno, takie nieciekawe rzeczy jak grindowanie do poziomów mudłowych, to raczej będę zbierał samemu, chyba że będziecie chcieli tego, żeby wam pokazała. To pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i słyszymy się w następnym odcinku.